Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z Azorów! Zobaczcie, jaki mamy tu piękny widok. Jesteśmy na jednym z hotelów. Na hotelu pięciogwiazdkowym, który już Wam pokazywaliśmy w naszych filmach. Zobaczcie, tutaj pani przewodniczka się szykuje. My rozstawiamy Starlinka i za chwileczkę zaczynamy transmisję na naszym kanale. Także zapraszamy, zapraszamy do oglądania. Ci, którzy nie będą na bieżąco na live, no to zapraszamy ich po prostu do obejrzenia, co tu w ogóle wyjdzie. Tak wygląda dach <laughs> pięciogwiazdkowego hotelu. On tutaj osiemnaście miesięcy działał. No i padł. Pięciogwiazdkowy hotel bez basenu. No to też jest ewenement światowy. My już po live'ie. Link w opisie, możecie zobaczyć. A my już w hotelu u nas. Zobaczcie, w hotelu. To jest taki pensjonacik, już Wam go pokazywałem, ale powtórzę raz jeszcze. Taka miejscowa, no niesamowita naprawdę, taki basen. My za to płacimy sto euro za dzień. I to wydawałoby się bardzo dużo kasy, no bo to jest cztery stówy, więc naprawdę na polskie warunki to jest drogo. Ale dzisiaj z Martynką sprawdzaliśmy, jakie są ceny i wychodzi po sto do stu dziesięciu euro w pokoju wieloosobowym. W pokoju wieloosobowym łóżeczko kosztuje sto do stu dziesięciu euro. Ja nie wiem, jak tam się to trafiło. Tutaj będziecie mieli nazwę tego hotelu w, na dole w opisie. Do tego jakby ktoś chciał poharatać gałę, to oni tu mają nawet boisko. Ja nie wiem, co to był za ośrodek. Co prawda, jak widać, tartan, ale to jest troszeczkę, troszeczkę już zaniedbany. Piłka jest, nawet dwie, gdyby ktoś chciał pokopać. Nie ma najmniejszego problemu. Co to był za ośrodek? Może jakiś ośrodek szkoleniowy dla jakiejś małej drużyny? Sala gimnastyczna tam jest? Ty, no niemożliwe, aż idę zobaczyć. Ale to jest miejscowa, zobaczcie. Poleżeć, poodpoczywać. Aż żal, że jutro musimy wyjeżdżać i o tej porze już będziemy, będziemy wysoko, wysoko na niebie. Wysoko na niebie, bo jutro po prostu wracamy. Wracamy do naszego ukochanego Świnoujścia. No i następne live'y, następne informacje przez najbliższe dwa tygodnie będą właśnie stamtąd. Te palmy są piękne. No prezentują się niesamowicie. A tutaj co? Salon gier? Jakby ktoś chciał w kosza zawalczyć, proszę bardzo. A jakby ktoś chciał tutaj sobie co robić? Jakby ktoś chciał tutaj pograć w piłkarzyki, to też nie ma najmniejszego problemu. Myślałem, że siłownia, no ale się pomyliłem. A ten ośrodek wygląda tak. I to jest w samym centrum miasta. Tutaj obok jest zaraz autostrada. W ogóle nie słychać tego, co się dzieje, bo my mamy okna z tamtej strony. Obok jest McDonald's, no ale ten basen tutaj, taka miejscowa, naprawdę prywatny basenik. Prywatny, prywatny basen, prywatna miejscowa. Można sobie tutaj spokojnie podpoczywać. Także kto może nad morze, oczywiście, a gdybyście byli na Azorach, no to zapraszamy tutaj do tej miejscówki. Nazwa w opisie i nazwa tutaj teraz na ekranie najprawdopodobniej. Także zapraszamy, zachęcamy. My mamy dobre doświadczenia, a jutro Wam powiemy, jak żeśmy się stąd wymeldowali, czy nie było żadnych problemów. Na razie, trzymajcie się, lecimy na miasto.
Przyjechaliśmy do miasta, chcieliśmy zaparkować w centrum, tak jak ostatnio, no i nie dało się. Tutaj mamy co? trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Musimy zapamiętać. Jesteśmy w podziemnym, w podziemnym parkingu przy samym oceanie. Powiem wam, to jest mistrzostwo świata. No w takim Świnoujściu nie można zrobić parkingów podziemnych, bo woda stoi. A tutaj co, wody nie ma? Martynka? Tu nie ma wody? Tutaj ten parking podziemny przy samym oceanie to nie ma wody? Nie mów, że pieniądze znalazłaś. No jej, to wychodzimy, chodź. Tutaj jest automat, więc zaraz ogarniemy, ile kosztuje postój. Kochanie, jak myślisz? Wychodzimy do góry, patrzcie. Wychodzimy, wychodzimy i jesteśmy już prawie nad samym oceanem.
Tu mamy godzinę? Na pewno, nie?
Na bileciku? Poczekajcie, poczekajcie, żeby nie było kłamania. Patrzcie. Jesteśmy dokładnie koło samego portu. A parking podziemny można? Można. Jest technologia na świecie? Jest. Także władzom miasta Świnoujście polecamy, żeby się zorientowały, jak to działa. No bo jak widać na załączonym obrazku, działa. Ponieważ to nasz... Ponieważ to nasz ostatni dzień, no to tutaj sobie spokojnie jeszcze pochodzimy, pospacerujemy po centrum. Tutaj robiliśmy live'a z tego miejsca. Bardzo fajnie też wyszedł, ale pokażemy Wam jeszcze, jak to tutaj wygląda na naszym filmie, na naszym vlogu. Tam jest fajne miejsce, chodź może zobaczymy tego Michała Archanioła. No to jest niesamowite. Właśnie w takich miastach, w takich państwach, nie? Które kiedyś były tak mocno katolickie, chrześcijańskie. Zobaczcie, pomnik Michała Archanioła. A jak byliśmy na przykład w Meksyku, pamiętasz te wszystkie anioły?
Tak, pamiętam, ale chciałam tylko powiedzieć, że to jest główny plac.
Główny plac miasta.
I na głównym placu miasta jest brama. Jest ta brama do miasta wejściowa jakby i właśnie
To jest ta brama, właśnie o której Martynka mówiła. Mhm.
i Michał Archanioł.
Dokładnie. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Niech go Bóg pogromić raczy, pokornie o to prosimy. A ty, wodzu zastępów anielskich, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. No i wracamy z powrotem na miasto. Byliśmy przed chwilą na obiedzie. Tu wam wstawię dwa zdjęcia, co żeśmy zamówili i jaki był rachunek, Martynka? trzydzieści trzy euro. To powiem Ci, że no tak se tu liczą. Czy to drogo, czy tanio, trudno powiedzieć. Chociaż chyba nie jest bardzo drogo, ale też nie jest bardzo tanio.
Nie, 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 bo my tyle, ale my tyle płaciliśmy na takich obiadach, kolacjach na szlaku, jak byliśmy po trzydzieści euro.
Tak, no dokładnie, i tam nie było żadnej konkurencji, a tutaj jest knajpa na knajpie, więc, więc tutaj są ceny stabilne. Ale powiem Wam tak, o, spotykamy tutaj Rosjan, Ukraińców, Anglików, Niemców, Polaków. Polaków coraz więcej. Dzisiaj widzieliśmy już kolejne grupy Polaków. W tym hotelu, co byliśmy rano, co była transmisja, spotkaliśmy Polkę, która, która mieszka w Niemczech, ale też całą grupę chyba z dziesięciu czy piętnastu Polaków, którzy wchodzili tymi krętymi schodami. Kto ogląda nasze filmy, ten wie, o czym mówię. A my idziemy teraz do kościoła. Idziemy do kościoła, otwarty, to się pomodlimy trochę.
Podziękujemy Panu Bogu za spokojny dzień i za naszą spokojną pielgrzymkę i nasz spokojny pobyt tutaj na Azorach, bo było naprawdę pięknie, ale powolutku się już kończy. Trzeba przyznać, że oni tu mają bardzo piękne świątynie. No tak, ale one nigdy nie były zniszczone żadną wojną, taką jak w Europie. Tutaj chyba na linii frontu nie było. Ja tam nie specjalista od historyki, od historii, szczególnie Azorów, ale myślę, że tutaj akurat linia frontu jakaś wielka nie przychodziła. Nikt tutaj nie przylatywał tysiąc trzysta kilometrów od lądu, żeby bombardować Azory. No bo i po co? A ja z moją przewodniczką, z waszą ukochaną reporterką idziemy odnaleźć nasz samochód. Nasz samochód, który został w parkingu podziemnym. W parkingu podziemnym pod samym, koło samego oceanu. No właśnie, technologia, technologia, panie. Technologii, technologii. Budują parkingi podziemne przy samym oceanie, czego nie da się zrobić na przykład w Świnoujściu. A dlaczego? No bo w Świnoujściu nie ma oceanu. No wiadoma sprawa, Morze Bałtyckie to jednak ma moc. Tego się już nie da w żaden sposób zmienić. A patrzcie, jaki piękny rynek jest. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda, taki plac główny, ta brama do Starego Miasta. Ale my lecimy i zaraz wam powiemy, ile kosztów kosztował postój naszego błękitnego szerszenia. No i jeszcze jedna rzecz nam się tu rzuciła w oczy dzisiaj, bardzo dużo, bardzo naprawdę dzisiaj chłopaków, którzy się pracą nie mają, ale to nie są e, e, turyści e, z Afryki, tylko po prostu tubylcy, nie Martynka?
Tak, tak, zdecydowanie.
Tak, zdecydowanie, naprawdę bardzo dużo i bardzo widać dużo ludzi, którzy śpią gdzieś po kątach, pod kościołami, tutaj w takich arkadach. No kurde, jest tego dosyć sporo, naprawdę dosyć sporo.
Tam w oddali widzicie takie białe chmurki nad górą. To właśnie za tą górę musimy dzisiaj jechać, do tych ciepłych źródełek, do których się wybieramy, ale to dopiero za dwie godzinki. Miejmy nadzieję, że też Wam to pokażemy. Policja, zobacz jaki wóz, kochanie. Wielki świat. Tutaj ludziska, tędy weszli dwa. No my też musimy pod ten podziemny właśnie wejść, pod te podziemne wejście. No bo tutaj jest właśnie wejście do tego parkingu. A na parkingu zobaczcie, jeszcze osiemdziesiąt wolnych miejsc. Także jakbyście byli w pobliżu, to zapraszamy, zapraszamy, osiemdziesiąt wolnych miejsc. Można wjechać, zaparkować. Taka sytuacja. Słuchajcie, o parkomatach już Wam mówiliśmy. Czyli to jest tak o, tutaj za godzinę postoju oni sobie liczą euro dwadzieścia pięć. No i za pięć godzin sześć dwadzieścia pięć. Tak to wygląda. Za piętnaście minut trzydzieści eurocentów. A jak to wygląda w parkingu podziemnym? No zaraz się przekonamy. Będziemy mieli jakieś porównanie, zaraz się za sekundkę przekonamy. Zobaczcie, tu jest taka winda nawet, nie? I tą windą można zjechać na dół, a obok będą schody. My oczywiście, jako starzy sportowcy, a tak naprawdę to tutaj ta sarenka, to ona chce zawsze na piechotę, na piechotę, na piechotę. No to idziemy na piechotę. Takie oto zejście właśnie do tego przejścia podziemnego. Panie kochany, pordzewiałe to wszystko. To wygląda jak jakieś wejście do bunkra. Ale zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na dole. Już pokazywaliśmy Wam przy wyjściu. No to Wam teraz pokażemy przy wejściu. Jak się schodzi ze słońca, to się ciemno robi w oczach. <laughs> Kiepy leżą. Ty, weź tu, weź tu w nocy przyjdź. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobra, tutaj jesteśmy.
O, musimy w tamtą stronę iść.
My szukamy ile? Dobra, chodź, tylko najpierw zapłacimy za postój. A jak to wygląda? No mamy taki bilecik normalny, jak oni zawsze dają. Tylko znajdźmy, gdzie tu się taki bilecik wkłada. Tutaj? Poszło. I co ono od nas chce? Zapłacimy? To będzie gotówką. A, euro czterdzieści, jest napisane.
Tak.
Dawaj. To płacimy, kochani. Poszło. Euro dwadzieścia jeszcze. Następne, następne. I klepakami można płacić, takimi naprawdę żółtymi. To chyba przelatuje coś. Tak jest.
Przylatuje? To zobacz to.
<laughs> Poczekaj. Nie. Do dziurki wpada.
No właśnie, bo to, to nie chodzi.
Nie. Dwa. No jest. Dobra. Bilet skasowany. Proszę bardzo. Pozbieramy teraz to, co nie przyjęło. <laughs> No tak, Martynka mi tu po jednym feningu dała. <laughs> Po feningu jednym? No.
<laughs> Tak, także zobaczcie, a teraz to, to tutaj co widzimy, proszę trzymaj, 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 trzymaj. A teraz to, co widzimy tutaj, tą całą ulicę, no to ten cały jak gdyby parking, to jest po prostu pod tą ulicą. Oni jak budowali ulicę, to wykopali ziemię, ładnie to wszystko uszczelnili, ładnie to wszystko tutaj osuszyli i wybudowali dwa piętra. Na dole zrobili parking. Można? Można. A u góry jest normalnie dwupasmowa droga. No i jakoś to, panie kochany, tutaj gra. Mamy który numer?
My mamy trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, tam daleko.
trzydzieści pięć?
No.
A, trzydzieści pięć? A nie czterdzieści pięć? A, no to jeszcze dalej, jeszcze dalej lecimy, lecimy. Pewnie nie ma kłopotu. Tam mamy trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, no tak, trzydzieści trzy żeśmy wychodzili. No i wyjazd, maszyna. Ciekawe, czy będzie czytanie rejestracji, czy będzie po prostu bilecik trzeba oddać. Chyba bilecik trzeba oddać.
Oddać, pan oddaje.
Tak jest. I wyjechali. Elegancko, bez żadnego problemu. Powiem wam, że to jest właśnie mistrzostwo świata. Systemy parkingowe, które trzeba ogarniać, no ale to trzeba pomyśleć, trzeba zrobić, trzeba zainwestować, trzeba. Trzeba znaleźć kogoś, kto po prostu to umie zrobić i niech on to zrobi. No i chyba ostatnia atrakcja na ten wyjazd. Zaraz jak będą <laughs> troszkę muszą mówić ciszej, żeby było mnie słychać. Stoi trzech gości i drze się tak, że po prostu cała wioska słyszy. Słuchajcie, idziemy zobaczyć teraz termy. Termy tutaj. Byliśmy wczoraj na jednych. To były takie termy naturalne, które się łączyły, że tak powiem, z oceanem. A tutaj są takie termy komercyjne. Tutaj jest takie miejsce, gdzie po prostu trzeba kupić bilet dzień wcześniej. Myśmy wczoraj z Martynką zamówili dwa bilety. Niestety jestem teraz sam. Sam zostałem. Martynka została w hotelu, także nawet nic kąpiółki nie będzie. E, ale wiecie, jak ktoś ma w domu balię, no to <laughs> naprawdę termy nie są tutaj najważniejsze, ale musieliśmy kupić bilety, żeby po prostu się dostać. Nie widzieliśmy jeszcze wczoraj, że po prostu ja sam tu podjadę, ale tutaj co, kury chodzą, panie? Kury? I tutaj też jest zamknięta droga, bo mówiłem wam o tym kilka dni temu, jak żeśmy jechali na taką górę, że o godzinie dziewiątej rano zamykają drogę i o siódmej to jest ta sama góra, tylko z drugiej strony. I tutaj, żeby wjechać do góry na sam szczyt, trzeba wjechać autobusem, ale jak widzicie na załączonym obrazku u góry chmury, czyli nic nie będzie widać. Dobra, ja idę zobaczyć, jak te termy wyglądają, jak wyglądają te baseny, jak to wszystko tutaj wygląda. Jest za piętnaście, a tam było napisane, żeby być za dziesięć. I jeszcze jedna informacja, tutaj jest półtorej godziny. Wykupujesz sobie bilet na określony czas, na określoną godzinę, na określone minuty, żeby przyjść. I bilet dziesięć euro od osoby na półtorej godziny. Jak to wszystko wygląda? Zaraz wam pokażę. To jest jakieś centrum jeszcze edukacyjne w sprawie, w sprawie tutaj rzeczy, które są w tych roślin, roślinek i innych rzeczy, ponieważ wjechaliśmy na teren Parku Narodowego. No to lecimy do góry. No i wlazłem wysoko. Teraz tylko muszę podejść tutaj do kasy i zobaczyć, czy już można wejść, czy jeszcze nie.
No i dostałem opaskę All Inclusive. To idziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Po prostu ja tu wejdę, pokażę wam, nagram trochę i będę uciekał. Jutro rano mamy samolot. No to muszę się jeszcze spakować cały sprzęt, wszystkie rzeczy. Lecimy Ryanairem do Londynu i z Londynu dalej do Polski. Musimy po dziesięć kilo zabrać maksymalnie, tyle mamy w podręcznym bagażu. Tutaj można kupić dwa bilety. Pan mnie poinformował teraz, że jeżeli chciałbym się kąpać, a mamy kupione te bilety z możliwością kąpieli, no to muszę się najpierw wykąpać, żeby się kąpać. Ale to wam zaraz pokażę. No powiem wam, że naprawdę, jeżeli chodzi o roślinność, to jest tu bujnie, pięknie, ładnie i bogato. Fajnie to wygląda. Naprawdę taki las, jak dżungla, panie, jak dżungla. Ktoś zapyta, gdzie ty byłeś w dżungli? No jak to gdzie? W Wenezueli. Możecie zobaczyć nasze zdjęcia właśnie na y, portalu travel myślnik photo kropka com. A tutaj takie rzeczy, panie kolego. Mostki, punkty widokowe. Tu woda leci. Ja po drodze jechałem, nie wiem, czy to będzie jeszcze widać potem. Uuu, tutaj powiem wam, kolego, koleżanko, że leci żółta woda. Żółta woda? Jak to możliwe? Kolejka do przebieralni. Dlaczego się ludzie nie przebiorą po drodze? Tak samochodami większość przyjeżdża. Nie mam pojęcia. No ale to nie zgadniesz. Nie zgadniesz narodu, nie zgadniesz. Mówią niektórzy, że myślenie ma przyszłość. No i to jest chyba prawda. Dobra, no i chyba jesteśmy. Widać, jak to wygląda. Jak to wygląda? No tak. Stoją se ludziska. Czy siedzą se bardziej ludziska w wodzie. A woda jest niby cieplutka. Także zobaczcie, tak to tutaj wygląda. Tak, ta, taka to jest miejscówka. Tutaj jakaś budka ratowników i centrum informacji. To ja potem sobie pójdę i to zobaczę. No a tutaj jeszcze zobaczcie. Następny basenik. Malutkie te baseniki. Powiem wam, że jak jedna osoba nosiusia, to wszystkie inne mają przyjemność w tym pływania. Nie wiem, czy tam dalej też jeszcze coś jest. Zaraz ogarnę i zobaczę. No właśnie, ale gdzie my jesteśmy? Bo ta mapa żeśmy pokazywali cały czas tutaj, koło tego szczytu. I ta droga na szczyt właśnie jest zamknięta. Wczoraj byliśmy na tym najwyższym szczycie. Tutaj byliśmy na tym szczycie też, ale w czasie mgły. No i tutaj to byliśmy dzisiaj na tym live'ie, którego żeście mogli oglądać, a jak nie, no to link jest w opisie. Jak to tu wygląda? No tak to wygląda. Płynie cieplutka woda z gór. Dokładnie. I tutaj im wlatuje. Także tak to, miły panie, wygląda. Zobaczcie, ale jak tutaj chyba <laughs> gorące, aż bulgoce. Ty, no kurde. To jakbyś tutaj wlazł, to od razu ze skóry mogą cię obera-, obrać. No to nieźle. A jaka jest pewność, że ta woda nie poleci tam, gdzie są ci ludzie? Albo że tam się nie zacznie nagle gotować? Tutaj jakieś przepusty porobione. Jo ci pierdyle, ty, człowieku, to normalnie wrzątek leci.
Tu oni tutaj napisali, że temperatura wody od sześćdziesięciu do stu stopni, od stu czterdziestu Fahrenheita do dwustu dwunastu Fahrenheita. No to <laughs> kurde, jaja można gotować. Po drodze widziałem właśnie, jak ludzie chyba na kamieniach jajko smażyli, no bo to te takie gorące źródła to tutaj to jest jedno, ale one jeszcze tam występują wszędzie we wioskach po drodze, no bo przecież to nie jest tak, że tylko w jednym miejscu. I <laughs> zobaczcie tutaj, jak bulgocze. I teraz sobie wyobrażajcie, wyobraźcie, że ta woda tutaj nagle zaczyna bulgotać w tym miejscu. Co? O kurde, no to to <laughs> szybko wyskoczył. Ja cię pierdzielę. O kurde. No dobra, ale idziemy zobaczyć, co tu dalej jeszcze jest. Ja mam tutaj półtorej godziny czasu. Waterpool. Termy water. No dobra, no to idziemy zobaczyć. W takim bądź razie pójdziemy zobaczyć, co jest wyżej. Skoro jest wejście, no to lecimy. Podążaj, człowieku, za strzałką. Tylko co tu jest napisane na tej tablicy ogłoszeń? No tak. Tutaj punkt widokowy, punkt siedzeniowy. Podążaj, panie, za strzałką. A proszę, mamy następne miejsce. I tutaj jest miejsce z wodospadem. No to idziemy przylukać, jak to wygląda. Czy tu jest ciepła woda? Chyba nie bardzo. Ja widzę przynajmniej po reakcji ludzi, że chyba nie bardzo. Sesja fotograficzna. Ło. No i tak to, miły panie, wygląda. Bardzo fajne. Bardzo fajna miejscówka. <laughs> Te paprocie, jakie to robią robotę i te liście tutaj po prostu z tych palm. No niesamowite miejsce, bardzo fajnie. Teraz sobie wyobraźcie, że gdyby to było troszeczkę podświetlone wieczór. No panie, romantiko. Romantiko, panie. No i zobaczcie, jak to tutaj wygląda wszystko. Tylko mówię, tu jest chyba chłodna woda, z tego co widzę, po zachowaniu ludzi, którzy wchodzą, bo tam leci z tego wodospadu i ona tu nie paruje. A tam jednak, tam gdzie byliśmy wcześniej, no to panie, parę i było czuć wszystko. No to wejdziemy i tutaj, co to nie? Co znaczy nie? Chyba mówią, żeby nie skakać na główkę. <laughs> Zawsze można powiedzieć, że nie znam tematu. Panie kierowniku, ale ja nie wiem, o co chodzi. Nie, tam nie było zakazu wejścia. No tak, nie było zakazu wejścia. No to wchodzę. No co zrobią? Najwyżej mnie stąd wyrzucą. A ja drugi raz tutaj już nie chcę przyjeżdżać. No pięknie to wygląda. Powiem wam, że natura bierze wszystko. Natura bierze, panie, wszystko. Wszystko, co jest naturalne, bierze natura.
No dobra, to przejdźmy się jeszcze raz. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. No masz numery szafek, tak. Można sobie tutaj z szafki, szafkę pobrać. Też za to trzeba było zapłacić dwa euro. To myśmy kupili akurat szafki, ale co z tego, skoro tak jak widzicie na załączonym obrazku, Martynka nie przyjechała, została w hotelu. Zaraz do niej wracam. A no ja sam tutaj nie będę łaził po wodzie. Się kąpał, co to za pokazy. Dobra, to jeszcze raz wejdę, zobaczę, pokażę wam to na trzysta sześćdziesiąt stopni, jak to wszystko tutaj wygląda i potem pójdziemy do tych ciepłych źródeł. Zobaczymy, jak to tam wszystko wygląda. Także jeszcze raz, jeszcze jeden widok.
Caliente pollas, ¿eh?
No i to pan powiedział, czy woda ciepła, czy zimna. Także już tą informację <laughs> macie. Musicie sobie ją tylko przetłumaczyć. No, miejscówka superacka. Powiem wam, że wygląda naprawdę elegancko. Dobra, to idziemy. To jest jeden basen i to jest chyba ten basen, który tutaj jest basenem zimnym. Także idziemy teraz zobaczyć jeszcze raz te baseny ciepłe. Niech się to wszystko nagra tutaj na trzysta sześćdziesiąt i będzie elegancko. Pani ma nieczyste sumienie. No ale co zrobisz? Niektórzy tak przyjeżdżają na wakacje, że potem się chowają przed kamerami. <laughs> Co zrobisz? Proszę pana, proszę pana, wysoki sądzie, ale ja byłam z koleżanką na wakacjach, a ten pan nie znam człowieka. Danuta, jak ty mnie nie znasz? Danuta! <laughs> No i co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Bywa i tak. Niech sobie ludzie żyją jak chcą, byle nie robili krzywdy innym. Dobra, idziemy zobaczyć te ciepłe źródła. Gumowce jak moje, panie, zobacz. Dokładnie takie same. Nie wiem, czy nawet nie ten sam rozmiar. Dobra, idziemy zobaczyć tego centrum edukacji. Co oni tu ciekawego pokazują? Co tutaj można ciekawego zobaczyć? No to mamy centrum edukacji, trzy monitorki, czternaście cali, kilka kartek. No informacja o tym, co gdzie kiedy wybuchło i gdzie jest ciepła woda. No i tyle. Dobra, to idziemy dalej. Idziemy w takim bądź razie zobaczyć tutaj do tych ciepłych źródeł, gdzie tu się ludzie pichcą, gotują. Jakiś interes z tego jest. dziesięć euro od każdego, który tu wchodzi. No tylko, że to tutaj stopni sto. sto stopni ma ta woda, to ludzie kochani, jajeczka gotujesz jak nic. Oni nap- no i siarą, daję siarą od sześćdziesięciu do stu stopni, no to dosyć ciepło. Od sześćdziesięciu do stu stopni, no to troszkę ciepło. Można powiedzieć, że wręcz gorąco. I takie tam bąbelki sobie bulgoczą. A tutaj, proszę bardzo, ludziska się kąpią. Wchodzą sobie, ta woda już chyba jest chłodniejsza, bo tutaj jakaś dodatkowa porcja wody spływa jeszcze skąsik. Tutaj ta ciepła, tam jest jakaś zimna. Ja cię pierniczę, jak oni to zrobili? Czy to nie jest tak, że można tu się po prostu upiec i ugotować? Już to mówiłem dzisiaj, no ale jakby tak troszeczkę się coś przesunęło. Poczekajcie, bo bilet zgubiłem. Patrzcie, jaki Czyli tak, mamy, czyli tak, mamy tutaj trzy baseny. Jeden basen, taki malutki, tam za tymi palmami, co się ludzie chowają, chowają pod palmami, proszę bardzo. Jeden, jeden, jeden. Tutaj będziemy mieli drugi, drugi, drugi basenik, gdzie się ludzie elegancko kąpią. Tam jest trzeci, gdzie jest to sto stopni, ten nikt tam nie wchodzi. I tam u góry z zimną chyba wodą leci. Dobra, no to lecimy zobaczyć. Mam nadzieję, że jest zimną, żebym wam głupot nie opowiadał. To potem to jeszcze sprawdzę. A tu są dwa nawet baseny, zobaczcie. Tutaj są nawet dwa małe baseniki. No właśnie, chyba z ciepłą wodą, bo ludzie wchodzą bez żadnych problemów, bez żadnych kłopotów. Także myślę, że to jest tak, że można tu spokojnie wejść. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, no to opuszczamy już to miejsce. Nie będziemy tutaj chodzić, ludzi peszyć z kamerką. Przejdę się z tą kamerką trzysta sześćdziesiąt stopni. Zobaczycie, jak wygląda ta droga tutaj. Tylko że w drugą stronę już. Zupełnie w drugą stronę. Takie jest tu przejście, takie jest tu zejście. Bardzo fajnie. No i ta woda tutaj płynie, nie? W jednym basenie poleży, w drugim basenie poleży i płynie dalej. Tak jak mówiłem, o tutaj po prawej stronie jeszcze znowu przebieralnie. I tak jak mówiłem wszystkim, to można zrobić sobie tutaj przyjść bez żadnego kłopotu. Trzeba zarezerwować bilet niestety dzień wcześniej, bo już dzisiaj, dzisiaj sprawdzaliśmy z Martynką, czy są bilety na dzisiaj. No i nie było. No i biletów, panie, nie było. Także dzisiaj byśmy już tutaj się nie zarejestrowali. A ponieważ dzisiaj był, jest nas, nasz ostatni dzień pobytu, no to chcieliśmy zobaczyć po prostu, jak to wygląda, żeby wam pokazać. Myślę, że to jest przyjemna kąpiel. Wiemy coś na temat kąpieli w gorącej wodzie. Tak jak mówiliśmy w domu, na naszej strefie taras czasami używamy sobie naszej bali, no to wiemy, jak to wygląda. No i ta roślinność wszędzie. Piękna. Dobra, słuchajcie. Ja na tym kończę. Być może taka jest taka sytuacja, że to już zupełnie koniec. Koniec filmu z tego dnia. Całkiem możliwe, chyba że po drodze coś jeszcze znajdę. No to się nie będę żegnał, a gdyby już coś, no to będzie po prostu filmu koniec. Spokojnego dnia. I to jest wyjście jeszcze, wyjście, wejście. Tak fajnie pochowane tutaj to jest. Elegancko, z zadychami. Jakby ktoś się chciał kawki napić, to tutaj. I tak się nazywa tutaj to wszystko. Tak wygląda wejście. Proszę bardzo. Dobra, no to lecimy. Tam do góry to jest przejazd zamknięty. I tam do góry będzie można się dostać po godzinie dziewiętnastej. To, co już wam mówiłem wcześniej. Przez tą górę można przejechać taką piękną, ładną. No ale to dopiero po dziewiętnastej. pięć dni intensywnego jeżdżenia. Musimy zatankować, bo jutro musimy oddać pełny bak rano.
sześćdziesiąt euro, trzydzieści siedem litrów. No tyle spalił przez pięć dni. No to powiem wam, że nie najgorzej, nie najgorzej. Oczywiście fajnie, gdyby spalił jeszcze mniej. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Spalił tyle, ile spalił. Idę to ogarnąć. Wyłączone, wyłączone, zatrzymane, stop. Czyli jeszcze raz. pięć dni jeżdżenia, zobaczyliśmy wszystko, wyspę objeździliśmy dookoła, ja płacę sześćdziesiąt euro. Tutaj naprawdę było pięćdziesiąt osiem, no to tak do, doklepałem do sześćdziesiątki, żeby ładnie wyglądało tutaj na, na liczniku, ale i tak wskoczyło zero przecinek dwa. trzydzieści siedem litrów, tyle spalił smok wawelski. A tutaj jest tak, że po prostu do maszyny się płaci, wrzucasz pieniążka do maszyny i on to wszystko ogarnia. Ludzie kochani, to wielki świat.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.